Witam cieplutko. Jeżeli zastanawiasz się, co jest nie tak z twoimi ustawieniami kamery w Rocket League'u, to dobrze trafiłeś. W dzisiejszym materiale omówimy szczegółowo wszystkie opcje dotyczące ustawień kamery w Rocket League'u, więc już bez przedłużania zapraszam do oglądania. Pierwszą opcją, którą znajdziemy, jest profil kamery. Tę opcję możecie zobaczyć tylko i wyłącznie, jeżeli posiadacie Buckets Moda. Ta opcja pozwala wam po prostu użyć gotowego setupu kamery profesjonalnych graczy. Bardzo ciekawa opcja, ale w związku z tym, że oglądacie ten materiał, to nie polecam tego używać. Po prostu wysłuchajcie, co mam dalej do powiedzenia. Wstrząsy kamery. Nie, nie, <laughs> od razu to odznaczamy, proszę. Pole widzenia. W tej opcji polecam gorąco używać jak największej wartości, ponieważ ta opcja pozwala wam widzieć więcej pola wokół waszych samochodów. Wiadomo, im więcej widzisz na polu walki, tym lepiej. Odległość. To wartość, która określa odległość kamery od twojego samochodu. Tutaj skupiłbym uwagę, abyście testowali sobie tę wartość w granicy od 260 do 280. W moim przypadku jest to 270. Wysokość kamery, czyli zwyczajnie wartość ta, określa, jak wysoko nad twoim samochodem znajduje się kamera. Tutaj polecam pobawienie się wartościami w przedziale 90 do 110. W moim przypadku ustawiłem tę wartość na 100. Kąt. Opcja ta pozwala na zmianę kąta kamery za twoim samochodem. Sztywność. Jest tutaj więcej troszkę do powiedzenia, ale mianowicie jest to opcja bardzo zmienna, jeżeli mogę to ująć w taki sposób. Tutaj nie ma złotej zasady. Mianowicie opcja, o której teraz mówimy, określa, jak sztywno kamera podąża za twoim samochodem względem jego prędkości. Na przykładzie, jeżeli jedziecie szybciutko z mniejszą wartością, będziecie mieli wrażenie, iż kamera podążająca za wami jest po prostu wolna, taka luźniejsza. Natomiast w przypadku większych wartości będzie o wiele bardziej przykuta do waszego samochodu. Dlatego polecam poeksperymentować z tą wartością. Dodam jeszcze, iż odkryłem, że mniejsza wartość pomaga o wiele bardziej w bounce dribblingu, jak i również w ścinaniu piłki używając driftu. Ale to są dwie takie mechaniki, o których będziemy mówić w innych materiałach. Natomiast większa wartość bardziej pomaga, gdy znajdujecie się w powietrzu, ponieważ nos waszego samochodu zawsze będzie się znajdować w tej samej pozycji. Ja tutaj ustawiłem wartość 0,70. Szybkość obrotu. Szybkość obrotu określa, z jaką szybkością możecie poruszać swoją kamerą na boisku. Wszystko z wartości od 5 do 10 jest super, jeżeli potraficie to kontrolować. Szybkość zmiany. Ta wartość skupia swoją uwagę na tym, jak szybko przenosicie się z kamery śledzącej samochód na kamerę śledzącą piłkę. Dużo ludzi preferuje opcję szybkiej zmiany, wręcz natychmiastowej, lecz ja uważam, iż jest to odrobinę dezorientujące. Dlatego polecam mniejsze wartości tej opcji w granicach od 1 do 1,4.
Odwrócone pochylenie. Opcja ta mówi o tym, kiedy dół oznacza dół lub kiedy dół oznacza górę. Według mnie zaznaczenie tej opcji na tak sprawia więcej sensu, więc polecam ją zaznaczyć. Chciałbym Wam jeszcze polecić stronę Wikipedia, w której możecie odnaleźć ustawienia kamery znanych graczy Rocket League'a. Link wstawiam Wam w opisie. I tym akcentem dochodzimy już do końca materiału. W przyszłym materiale omówimy sobie również ustawienia sterowania, nad którymi opowiemy również sobie troszkę więcej. Także ja jestem Panczis i razem osiągniemy coś więcej w Rocket League'u. Trzymajcie się i do następnego. Hejka!